A moim gościem jest dzisiaj Sroka! Proszę powiedz o sobie kilka słów, skąd przyjechałaś?
Siemanko! Witam, witam bardzo serdecznie, przyjechałam z bardzo słonecznego Sopotu. W Valorancie mam rangę Silver 3 i gram w tą grę, odkąd wyszła chyba już z bety, tak? Mam 20 lat i studiuję Valorant.
Ogólnie przed tobą 12 pytań właśnie z Valoranta. Są 3 progi gwarantowane. Uwaga, do wygrania masz aż 3 gift suby. 3 gifts, no way, na twój czat.
No way! No way!
Masz również koła ratunkowe. Ankieta na czacie. Jest to ankieta na twoim czacie, ale tak jak wybiorą twoi widzowie, tak musisz zagłosować. Nie masz wtedy prawa wyboru. Oddajesz głos w ręce swoich widzów. Podpowiedź prowadzącej. Ja wtedy próbuję cię jakoś naprowadzić. Z reguły wychodzi mi to fatalnie, ale się staram jak mogę.
<laughs>
I trzecia to jest 50 na 50, które w ogóle nie jest losowe, ponieważ ja wybieram, które ci odrzucę. 50 to...
Aha, czyli możesz mi odrzucić tą poprawną?
Nie, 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 no poprawną zostawiam, a nie no, aż taka nie będę.
<laughs>
Która z poniższych jest jedną z zabawek pojawiającą się w grze jako easter egg?
Żubr? Na pewno nie. Jeżeli chodzi o papugę, bardzo kolorowa, mogłaby się wlepić dużo miejsc na mapie. Pies? No psy to raczej... A dobra, może nie powiem tego, ale pies też raczej nie. Wybrałabym chyba odpowiedź pingwina. Tak.
Okej, czyli zaznaczam wstępnie pingwina.
Ostatecznie ona może być pingwin.
Ostatecznie, jesteś, że w takim razie zaznaczam pingwina i uwaga, sprawdzam, czy to jest pingwin?
Tak.
Tak jest!
Tak jest! Mamy to! Tak jest! To jest trudne, jak jesteś w takiej sytuacji stresowej.
Gratulacje! Chyba nie grasz za bardzo smokerami, nie?
Nie.
Nie, okej, ale to wydaje mi się, że na to pytanie dasz radę mimo wszystko odpowiedzieć. Ile postaci w Valorant posiada kuliste umiejętności typu smoke?
Dobra, to tak. Breach. Nie, Brimstone w sensie. Brimstone, Brimstone, <laughs> Brimstone, Clove, Omen, Jett, Viper. To już jest 5. Problem jest taki, że nie wiem już, kogo wymieniłam. Kto jest jeszcze?
Nie wiem, może nikogo już nie ma.
O może? Nie, na pewno ktoś jeszcze jest. Czyli po kolorach jest zielony smok, jasny, taki, fioletowy, Omena. Astra ma jeszcze smoki, to 6.
Czy 6 to jest twoja odpowiedź?
Okej. Nie, jeszcze nie. Jeszcze te, których nie można przestrzeliwać, to Harbor będzie. 8 ostatecznie. Harbor, Astra, Jett, Brimstone, Omen, Viper, Astra, Harbor. Czekaj, ja może sobie jednak zapiszę na kartce, wiesz?
Zapisz sobie, zapisz sobie.
7 ostatecznie. <laughs> Jezus, ale mnie stresowałaś!
Gratulacje, let's go!
Jezus, sorry, tak jest, mamy to, tak jest.
<laughs> Nie ma agenta na literę.
Dobra, A, Astra jest. M. <laughs> Czy jest ktoś na M? Ty, no nie wiem. Ry? Nie ma agenta na literę. Nie ma. Ry jest Reyna, A jest Astra. Deadlock, Astra, Reyna. Aha, no to nie ma, no to M. W sensie D. <laughs> Odpowiedź D.
No i bardzo dobrze, bo rzeczywiście nie ma takiej postaci.
Jest! Mamy to!
Trzecie pytanie za tobą, a to znaczy, że twój jest właśnie gwarantowany pierwszy sub specjalnie dla ciebie.
Jest! Tak! Oczywiście, widzowie, wygrałam wam Gipsuwa!
Mamy to! Tak jest!
Co trwa najdłużej?
Teraz to coś dowaliła. Plant Spike'a. 4 sekundy mniej więcej, nie? Defuse Spike'a. No i to już jest kłopot. Załóżmy, że jedna z tych części, załóżmy, może trwać po 4 sekundy. Całość może trwać 8 sekund, ale nie wiem dokładnie. Wydaje mi się, że Smoke Astry może być najdłużej.
A jaka jest klatka Cyphera? Co tam z nią jest?
No, ona jest tak trochę dłuższa, ale nie uznałabym, że trwa najdłużej.
Okej.
Wydaje mi się, że C, bo plant Spike'a na pewno nie. A poczekaj, bo jeszcze Defuse Spike'a 8 te sekund. Ty nie wiem. Dobra, bo mamy koła ratunkowe.
Mhm. I już na czwartym pytaniu.
I tak.
Dobrze. Okej.
Najbliżej jestem odpowiedzi C, ale gryzie mi się z tym B. Bo boję się, że jak mnie dam, wezmę to 50 na 50, to mi akurat ciągniesz A i D. <laughs> Dobra, ryzykuję.
Okej.
Wybieram odpowiedź C. Ostatecznie.
No ja polecam ci się jeszcze chwilę zastanowić.
Czyli nie. Albo to może być zmyłka. Może nie chcesz mi dać gift suba kolejnego. Dobra, żeby było fair, używam koła ratunkowego, bo już troszkę mi podpowiedziałaś chyba.
No dobra.
Używam koła ratunkowego podpowiedź prowadzącej. Tak.
W takim razie koło ratunkowe znika, a ja ci podpowiadam. No ty piaro, dobrze myślałaś, no!
Co ty gadasz? Poważnie? Nie, no dobra, biorę tę odpowiedź C. Ja pierdzielę, Jezus Maria.
Gratulacje! A wiesz może, jak się nazywa Ultimate Chambera?
D? Nie wiem, znaczy nie mówię jeszcze nie, ale najbliżej chyba jest D albo C, bo S'il vous plaît na pewno nie, A też na pewno nie.
Ludzie u mnie na czacie się łapią za głowę, co to za pytanie. A to tylko pytanie <laughs> o ulta.
Zawsze się mówi, że no, ulta ma, nie? <laughs> Nie mówi się nazwy, a więc kurczę, nie wiem.
<laughs> Testowałem na Zaszce to pytanie i Zacha od razu odpowiedział, a w ogóle nie gra Chamberem, więc myślałam, że nie jest trudne, ale chyba jednak dosyć trudne. Może mogło być finałowe.
No na pewno S'il vous plaît nie. Pomiędzy tymi trzema się kręcę. Final Weapons brzmi tak zbyt pospolito. B i C na pewno nie.
<laughs> Ciekawe.
Ciekawe? Dobra, już ci nie ufam, już ci nie słucham. Wpadła bomba do piwnicy, napisała na tablicy SOS, głupi pies, tam go nie ma, a tu jest.
<laughs>
Dobra, A!
Tour de Force jak Tour de France.
Wpadła bomba do piwnicy. A.
Okej.
Ostatecznie.
No dobrze.
Tak.
Ciekawe było, czy na początku powiedziałeś, że na pewno nie A, potem podobało ci się C, potem na pewno nie C, potem D, potem na pewno nie D.
No bo jak nie znam odpowiedzi, wszystko przychodzi do głowy, nie? I na początku masz takie, kurde nie, ale później masz, a co jeśli? Skoro nie, mój mózg nie działa, to może wyliczanka działa.
Okej. No i masz rację, oczywiście, że to jest Tour de Force, let's go!
Jezu, tak! Jakie to jest głupie! Jakie to jest głupie! Ja pierdzielę! O kurde.
Iloraz liczby ammo w magazynku Fantoma, w jednym magazynku Fantoma, przez liczbę liter nazwy nowej postaci, mamy na myśli najnowszej postaci, to...
Dobra, ja korzystam z koła ratunkowego. Nie chce mi się myśleć. Używam koła ratunkowego. Ankieta na czacie.
Dobrze, w takim razie poproszę czy ciebie, czy któregoś z twoich moderatorów o sporządzenie takiej szybkiej ankiety.
No poproszę moich moderatorów.
I ankieta na czacie zostaje wyłączona. A ja?
Zmarnowałam na was konto ratunkowe, macie zaznaczyć dobrze.
No ciekawe, czy twoi widzowie się nie mylą.
Oj, tylko by się spróbowali pomylić.
Chyba wyniki się nie zmienią. Nie wiem, czy możemy już ustalić, że się nie zmienią.
No, nie zmienią się chyba. Dobra, dawaj to C.
A jak myślisz, jak wyglądało to równanie?
Nie, nie mam pojęcia, nie myślałam o tym.
Ammo w magazynku mamy 30 fantomy. Dzielimy przez liczbę liter nowej postaci, czyli Clove, C, L, O, W, E, 5. 30 na 5 to 6 chyba. Więc gratulacje!
<laughs> Jest!
Twój czat umie matmę, let's go!
O Jezu, widzowie, jesteście super!
Która z tych poniższych postaci nie ma żadnych pierścieni na dłoniach?
Clove ma, Sage ma, Jetka ma rękawiczki, Fade może mieć pierścionek. Co ona ma? Tą kulę. Nie wiem, czy ona ma pierścionek. Jetka chyba nie ma. Ona jest taka bardziej, można powiedzieć, coś w kategorii chłopczycy, więc może nie mieć. No ale Fade też jest taka. Jetka chyba Jetka.
Jetka, tak?
Dobra, dawaj tą Jetkę. Najwyżej odpadnę.
Okej, to wstępnie Jetkę, jeszcze się zastanów.
Aha. Ostatecznie Jetkę. Pierwsza myśl najlepsza jest. Nie ma co myśleć.
Okej, dobrze, więc uważasz, że Clove, Fade i Sage mają jakieś pierścienie czy inne sygnety i tak dalej na rękawiczkach. Sprawdźmy, czy jest to prawda. Kurde, za łatwe dla ciebie, za łatwe.
Nie! <laughs> A ja akurat jestem dłoniarą i strasznie zwracam uwagę na takie rzeczy.
No i teraz gramy, uwaga, już za chwilę o kolejnego gift suba na twój czat, let's go!
Musimy się postarać.
Zobaczymy, jak się bardzo znasz na zakupach i na skinach, bo pytanie brzmi, który z tych skinów do noży jest najtańszy? Jak mnie ładnie poprosisz, to mogę ci dać taką podpowiedź, że pokażę ci obrazki tych broni.
Bardzo proszę najpiękniej na świecie o pokazanie danych obrazków, błagam.
Okej, i one są w takiej kolejności, czyli Prism, po prawo Smite, lewy dolny róg Revorb i Ignite, czyli wachlarz ognia.
O, mam tego Ignite'a, mam go! Ten chyba, bo te dwa na dole na pewno odpadają. Ten lewy górny jest z Battle Passa, ten prawy nie pamiętam, czy był z Battle Passa, chyba nie. On chyba po prostu nie ma żadnych tych... A, odpowiedź ostatecznie.
Odpowiedź A.
Mhm, ostatecznie.
Okej, wstępnie zaznaczam odpowiedź A. Polecam ci się zastanowić.
Ale tamten nie jest z Battle Passa, ten A. Albo jest? Kurde, no jak ja bym pracowała w Riocie, to ten po lewo byłby najtańszy, ale nie pracuję w Riocie, więc może być inaczej.
Może dobrze myślałaś, może wiesz, że tylko gdzieś tam...
No może. No ale kurde, drugi raz byś mi chyba na minę nie wprowadziła. Tak uważam. No ten ma niby więcej elementów. Ten po prawo, jeżeli gadamy o tej górnej półce, nie?
No.
Ale, no kurde no. A jak teraz zmienię na złą? Może moja jest dobra. Pada bomba do piwnicy.
Nie wiem.
Napisana na tablicy SOS, głupi pies, tam go nie ma, a tu jest. No wychodzi mi A. No jakby się kazała zostawić nad A, na pewno to nie będzie A. Wydaje mi się, że jesteś zbyt dobrą duszą, żeby dać mi przegrać w tym momencie suba. B jak balon.
Okej. Czy zaznaczamy odpowiedź B? Prismatic kosztuje 2550, a Smite kosztuje 1750, także jest to poprawna odpowiedź.
Co ty gadasz?
Tak jest, to jest najtańszy skin w grze i jest mnóstwo memów z nich związanych.
Mamy drugiego gift suba, tak? Już teraz?
Tak, mamy drugiego gift suba, także gratulacje.
Nie!
To może być mega trudne pytanie ogólnie dla ciebie. Zależy, czy się w ogóle interesujesz e-sportem w Valorancie.
Dobra. Oj, dobra, ale dawaj.
Okej, dobra. Miesiąc temu były takie mistrzostwa valorantowe, które się nazywają Mastersy. I pytanie brzmi, kto je wygrał?
Mhm.
Jaki team? VCT Masters Madrid. Czy to było Loud, Gen G, Paper Rex czy Sentinels?
Sentinels, D, ostatecznie.
Jesteś pewna?
Tak.
Zaznaczam odpowiedź D. Ostatecznie?
Tak.
Kurde, jak wiedziałam! Myślałam, że to będzie trudne! Hej, to miało być trudne!
<laughs> Akurat oglądała.
Okej.
Pytanie obrazkowe nazywa się tak. Z jakiej mapy pochodzi to graffiti? Pokażę ci teraz obrazek. Muszę kliknąć.
Mhm. Sunset na pewno nie, Sunset na pewno nie, Bind na pewno nie, będzie Pearl. Dlatego, że go rzadko widzę, rzadko go widziałam. Jest wodny, klimat mapy jest wodny. Tej właśnie mapy nie ma jak na razie, nie pamiętam tego. Może być C. Chociaż na Ascencie też jest to taka wielka ośmiornica, ale to jest jedna taka duża ośmiornica, ona chyba w ogóle kluczyk trzyma. Po boku raczej nic nie ma.
Mhm.
Najszybciej dałabym odpowiedź C.
Mogę ci podpowiedzieć, że to jest takie dosyć duże. To jest dosyć duże.
No, to czy już bym je zauważyła na pewno na starcie, ale czy... Ja nie pamiętam, na którym miejscu to by mogło być w ogóle na Pearl, nie pamiętam. No ona by musiała być, że skoro to jest duże. Kurde, jak ta mapa wyglądała w ogóle? No ale na Bindzie na pewno tego nie ma. Sunset? Właśnie, a Sunset? Tam jest dużo takich różnych dziwnych graffiti. Tam są te sklepiki, coś tam i tak dalej. Nie, z przodu są auta, jak się respisz. Po lewej jak idziesz...
To może Sunset, bo auta, tutaj rower, to może być blisko.
Kurde, on może być na tej ścianie. Ty, to tego nie wiem. Znaczy najszybciej dałabym Pearl.
Tego to nie wiem. Tego to nie znam.
Sunset jeszcze mnie trzyma. Kurde, nie chciałabym korzystać z tego jeszcze jednego koła. Nie przypominam sobie w ogóle takiego graffiti, żeby istniało, abym zwróciła na nie na pewno uwagę.
Okej.
Pearl dajmy, dajmy C.
Pearl, okej. Wstępnie zaznaczam odpowiedź C, Pearl. Daję ci jeszcze chwilę do namysłu, jak zawsze.
Z jakiej mapy pochodzi to graffiti? Ostatecznie C.
Ostatecznie odpowiedź C.
Tak.
100%.
200.
Sprawdźmy, jaka była prawidłowa odpowiedź. Przede wszystkim powiem ci, że nie ma tego graffiti na Bindzie. Nie ma tego graffiti na Ascencie. I nie ma tego graffiti na Perlu.
Kurde, gdzie to jest niby na Sunsecie?
Na środku Sunsetu tutaj.
A kurde.
Cała ściana jest w tym graffiti, także unlucky.
Słuchaj, zejdę ze sceny z honorem, odpadam, nie będę korzystała z pay to win.
Okej. I tak mega gratulacje. Przejdźmy sobie jeszcze przez resztę pytań, udając, że nic się nie wydarzyło. Ile punktów zdrowia, włącznie z shieldem, ma Phoenix po skończeniu ulta?
Setkę bym odpowiedziała.
Okej.
Ale tak z bomby bym setkę odpowiedziała.
Dobrze. Sprawdźmy, czy byłoby to 100. Na pewno setkę?
Ta! Dobra, klikaj.
No to byłoby to źle! Again, byłoby to źle! Ajajaj, to też by było źle.
150 ma?
Nie, nie ma 150. Jeżeli kupisz sobie na start małego kewa, nawet jeżeli przed tym, jak weźmiesz ulta, już masz 5 HP tylko, to wyzeruje ci do tego małego kewa i 100 punktów życia.
Mhm.
Jakby do tego, co miałaś na początku rundy, czyli tak jak kupiłaś na początku rundy.
Okej.
A ciekawe, czy umiałabyś odpowiedzieć na pytanie finałowe, bo przygotowałam specjalnie dla ciebie fajne pytanie finałowe i spróbuj na nie odpowiedzieć, jakbyś była rzeczywiście w finale.
Dobra.
Let's go! Jazda! Uwaga! Jaka jest najniższa postać Valorant według lore? To jest pytanie finałowe, więc jest zupełnie odklejone. Mam nadzieję, że rozumiesz.
Okej. Dałabym Neon, dlatego że ona jest taka trochę, mi się wydaje, azjatycka, coś ten tego, a tam są zazwyczaj troszkę niżsi ludzie i dałabym Neon, ale to może być podchwytliwe.
No Jett też jest azjatycka.
No w sumie tak. Ale ona mi jakoś tak bardziej pasuje.
A wiesz, skąd jest Neon dokładnie, czy nie?
Nie.
A Jett?
Też nie.
A Gekko?
Też nie. I Clove też nie. <laughs>
<laughs> Okej. <laughs> Mówisz, że co, w sobie strzelała?
W Neon. Teraz mi powiedziałaś właśnie, że ona ten, to może Jetka? No Neon albo Jetka. Dobra, pierwsza myśl najlepsza, dajemy Neon.
Dobra.
O, dobrze!
Tak, to była Neon!
Wygrałabym!
Tak, wygrałabyś! No, gdyby nie te dwa cholerne pytania, no kurczę.
Wygrałabym. No kurde, no.